Prosić o pomoc. Ale to coś jest takiego, yy, słuchajcie, to są początki jakieś. Jakieś początki, bo tutaj widzę i tutaj mamy ym, dziecko i tu mamy dziecko, czyli coś, coś nowego tutaj widzę. W styczniu jakaś przygoda będzie miłosna. Coś tutaj się wydarzy. Zobaczymy, jak tam zdrowie wasze. Zdrowie wasze. Zdrowie strzelec, styczeń. Zdrowie strzelec. Trzy, cztery, pięć. <coughs> O Jezu, sorry. Słuchajcie, ogólny nastrój, czyli psychika i kości. Uważajcie na nogi, na kości. Ten deseń. Czyli podstawa i sama góra. Macie dwie blokady w styczniu. Karta rada. Karta rada. He. Będzie przełom, będzie siła, będzie moc, będzie akcja. Yy, nie bójcie się. Teraz styczeń to będzie was, wasz czas. Będzie siła i energia. Będzie ten power. Także strzelce, styczeń jest wasz. Mm, koziorożec. Koziorożec, praca, finanse, miłość. Koziorożec, praca, finanse, miłość. Praca, finanse, miłość. Praca. O, o, finanse. <laughs> Koziorożce. Miłość. Ale będzie zmiana. <laughs> Kochane koziorożce, praca. W pracy będziecie mieli, e, słuchajcie, mm, współzawodnictwo jakby, czyli e, Jezu, jak to się nazywa? Ja już mówiłam to słowo dzisiaj. Ach, przyjdzie mi. Uważajcie, kochani, w pracy na manipulacje, na kłamstwa i szyderstwa, na jakieś e, niekoniecznie dla was dobre sprawy. Uważajcie w pracy, żeby ktoś was tam za plecami nie obgadał, bo to jest taka osoba, która dobrą minę dla was zrobi. Tu się uśmiechnie, cześć, co u ciebie, a tu wam nóż w plecy wsadzi. Uważajcie. I przyjdzie z pomocą jakaś kobieta.
Ale to jest półzawodnictwo, rywalizacja. O, uważajcie. Uważajcie, albo uważajcie na tą kobietę, bo to ona jest tutaj w pracy waszą rywalizacją. Uważajcie, bo tu macie manipulac- ma- manipulację, kłamstwa, szyderstwa. To jest osoba, która do was się uśmiecha, a za plecami wam nóż wbije. Nie powiem gdzie. Uważajcie. Uważajcie w pracy. Macie jakąś osobę, której nie warto ufać. Finanse. Żal. Poczucie żalu. Ale wyjdziecie z tego, bo mamy tu prowadzenie i bardzo dobrą kartę słońca. Także będzie kasa. Wyjdziecie w styczniu, można powiedzieć, że wyjdziecie. Może w grudniu mieliście żal, bida, aż piszczy, a w styczniu wyjdziecie prowadzenie. Albo może jakąś pożyczkę weźmiecie, ktoś wam pomoże. Wy się jeszcze oglądacie, ale po co się oglądać? Idźcie do przodu. Miłość. O, w miłości powiem wam harmonia, ale i zmiana. Zmiana, yy, bo macie jakieś możliwości. Być może pojawią się aż dwie osoby i nie będziecie wiedzieli, którą wybrać. Czy dziewczynę piękną niewiastę A, czy piękną niewiastę B. Macie możliwości. Będzie zmiana. Będzie zmiana w styczniu. Kogo tu wybrać? To będzie wasz dylemat. Nie, nie będziecie wiedzieli, w którą stronę iść, czy w lewo, czy w prawo. Także jakaś zmiana będzie w styczniu. Yy, zdrowie dla koziorożca. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Jest, w końcu nie ma ktoś problemów z psychiką. <laughs> Ale ma problemy tutaj z um, układem moczowym. Zwróćcie na to uwagę. Układ moczowy. Także faceci, faceci, zwróćcie uwagę na swoje męskie sprawy. Tak samo jak kobitki. Zwróćcie uwagę na, na te sprawy, bo układ moczowy tutaj właśnie sprawy, właśnie te takie nasze, yy, wiadomo, seksualne też mogą leżeć. Może dlatego, że nie wiecie, czy wybrać A, czy wybrać B w związku, to nie, nie będziecie używać, no. <laughs> Może tak to nazwę. Śmiechy, chichy, ale zwróćcie na to uwagę. Karta rada dla Was, koziorożce. Karta rada. Co Wam tarot radzi? Co Wam tarot radzi w styczniu? Yy, Król Buław. Król Buław to jest taka karta człowieka, który wie, czego chce. To jest człowiek wysoko postawiony. Czekajcie, sobie zobaczę jeszcze, żeby dobrze Was zinterpretować, co radzi. Będę się tu posiłkować, aby nie kłamać przede wszystkim. Yy, yy, u, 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 u. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Karta radzi, by człowiek podejmował ryzyko, ponieważ bez ryzyka nic nie jest w stanie zyskać. Można podjąć ryzyko, bo to jest taka karta człowieka wysoko postawionego. On wie, czego chce, on wie, on ma świadomość, on jest na wysokiej pozycji i on trzyma lejce i on bardzo dobrze wie o tym. Może właśnie, żeby się tego nie bać, że może jak macie jakąś decyzję do podjęcia, może właśnie ta, tą decyzję warto teraz w styczniu podjąć. Może o to chodzi. Wy już dobrze wiecie. Wodniki. Teraz wy. Praca, finanse, miłość dla wodnika w styczniu. Praca, finanse, miłość dla wodnika. Praca, finanse, miłość. Praca, finanse. Powiem wam tak. Fajne karty macie, wodniki. Miłość. O, w miłości żonglowanie, żal, ból i smutek w sercu, a na końcu harmonia. Dobra, słuchajcie, w pracy pojawią się jakieś nowe perspektywy i nowe możliwości. Nie bójcie się prosić o pomoc, wyjdzie wszystko dobrze, ale będziecie mieli y, jakąś nową możliwość. Pojawi się jakaś nowa opcja. Pojawi się nowa y, opcja. Skąd te zamknięcie? Może poprosicie wtedy kogoś w styczniu o pomoc, ktoś wam dobrze podpowie i y, będziecie mieli z tego kasiorę. Jeżeli chodzi o finanse, o finanse macie fajne finanse, ale czeka was ciężka y, praca. Dużo też marzycie, ale ogólnie finanse nie stoją źle. Nie widzę tu żadnego załamania, wręcz przeciwnie, finansowo fajnie. A jeżeli chodzi o miłość, oj, w miłości potrzebujecie trochę przemyśleć, trochę tutaj yy, chcielibyście rodzinnie coś. Bo macie takie z chwili na chwilę żonglowanie, takie, słuchajcie, wiecie co, jak, jakbym, jak, jakby mi ta karta wyszła w miłości, to ja bym się na tą osobę zamknęła. To jest takie żonglowanie, takie trochę tu, trochę tam. Może będą szukały, może, może trochę tu spróbują, trochę tam, ale ja widzę żal, poczucie izolacji. To jest takie poczucie, że y, będą chciały to po prostu przeżreć, jednym słowem. One same wyjdą, kiedy będą chciały. Ale na końcu wyjdzie nam harmonia. Być może po prostu y, przez to nie będziecie chciały już y, trochę tu, trochę tam, nie będziecie chciały się tak źle czuć, poznacie tą osobę o wartości naprawdę spoko, takiej rodzinnej i będziecie przy niej trwać. Może w ten sposób to wyniknie. Zobaczymy, jak tam wasze zdrowie. Zdrowie.
Ło, karty lecą, już mają dość. One już mają dość mojego tasowania. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ogólnie zdrowie nie wychodzi Wam źle. Styczeń jest naprawdę fajnym miesiącem, jeżeli chodzi o zdrowie. Zwróćcie uwagę tylko może na uszy, oczy i czoło. Gdzieś tutaj, w, te, w tych okolicach. A tak to ogólnie zdrowie macie spoko. Nie ma tragedii. Naprawdę świetne karty, jeśli chodzi o zdrowie. Dla wodnika. Ryby. Ryby. Aha. Karta rada jeszcze. Wodnik. Czego nie krzyczycie? Karta rada. Karta rada. O, moralność. To już muszę się posiłkować internetem. Ogólnie yy, królową mieczy to ja czuję zimnie. Czyli może w ten deseń, żeby chłodno podejść do tematu. Czekajcie. Człowiek by, yy, radzi, by pozostał wierny swoim ideałom i pozwalał, aby doświadczenia kształtowały jego decyzje. No ja tak królową mieczy odczuwam właśnie zimne, to jest takie właśnie chłodne podejście, żeby podchodzić do jakiegoś tematu z rezerwą, o, może tak, żeby, no może tak jak właśnie jest tam napisane, żeby pozostać wiernym swoim ideałom, chłodno podejść do tematu, bo to jest taka chłodna karta. <coughs> Dobra, ryby. Ryby, praca, finanse, miłość. O, u ryb to już mi stres wyszedł. Co wy się tak stresujecie? Będziecie się wyginać, wyginać śmiało ciało. Już mi karta wyskoczyła na sam, yy, na samo dzień dobry. Ryby. Praca, finanse, miłość. Co wy się tak ryby stresujecie? Co, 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 co tam się dzieje, co? Praca, finanse, miłość. Praca, finanse, miłość. Praca. O, walka. Walka. O. Finanse. Miłość. Miłość. I teraz tak, jeżeli chodzi o pracę, no to mamy tutaj fajną, kreatywną pracę, ale mamy też, słuchajcie, walkę, intensywne działanie, walka. Tu coś z tą pracą będzie takiego, że będziecie musieli się trochę y, pospinać, ale ogólnie będzie ok. <clears throat> Jeżeli chodzi o finanse. Finanse, kochane y, rybki, ja tu widzę w finansach jakąś dwójeczkę, jakieś relacje. Będziecie skąpe. Będziecie skąpe.
Będziecie chciały przyoszczędzić. Tak. A jeżeli chodzi o miłość, oczekujecie, czekacie na prowadzenie. Wiecie co, to jest taki facet, który finansowo to by wam nic nie brakło. To jest taki facet, że finansowo wam nic nie braknie, ale czasami go mało w domu, wiecie, bo to jest taki pracoholik ogólnie. Ale finansowo w domu wszystko będzie tak, jak być powinno. To jest osoba, która dba o finanse, która wie, jak coś zorganizować i tak dalej. Oczekujecie, wykonaliście, wykonaliście jakiś krok i oczekujecie teraz na odzew z drugiej strony, ale mamy też kartę prowadzenia, czyli albo poprosicie kogoś o pomoc, albo po prostu już się wznosicie, ale zaglądacie jeszcze lekko do tyłu. Może nie wiecie, co zrobić, może ten facet wam się pojawił i słuchacie po prostu swojego serca, czy mu zaufać. Ale to jest dobry facet, bo finansowo wam niczego nie braknie, tylko może on być czasami za długo, za dużo na wyjazdach. On jest takim pracoholikiem. Także jeżeli chodzi o, o te sprawy, to, to w domu będzie fajnie, nie? Dobra, jeżeli chodzi o zdrowie, sprawdźmy sobie zdrowie. Zdrowie ryby. Raz, dwa, trzy. Ach, jednak. Cztery, pięć, sześć, siedem. Żołądek, słuchajcie. Żołądek, środkowy odcinek kręgosłupa e, lub e, początki jelita. Uważajcie tutaj, może po prostu w styczniu coś zjecie i, i się po prostu strujecie. Może w ten deseń żołądek, wątroba, trzustka, o, coś, coś w ten deseń. Uważajcie na środkowy odcinek tutaj. Uważajcie na to, co jecie. Jedźcie zdrowo, yy, nie zapychajcie się jakimiś fast foodami, jakimś mięsiwem niesprawdzonym i tak dalej. Uważajcie, co kupujecie, żebyście się nie struli. To o to chodzi. Yy, I jeszcze kartę radę dla Was wyciągnę. Karta rada. Karta rada. O, król kielichów. To jest taka fajna karta, yy, można powiedzieć, uzdrawiania. Kielichy ogólnie mówią nam o serduszko, żebyśmy zwrócili uwagę na serduszko. Czekaj, król, król, k, k, król, e, kielichów. Czekajcie, ja sobie jeszcze luknę, żeby nie przekłamać. Ale ogólnie kielichy to jest serduszko, żebyście podchodzili do czegoś z uczuciem. I teraz tak, karta radzi, by człowiek płynął na nurtach życia. No, to dużo podpowiedzieli.
To dużo podpowiedzieli. Ja bym powiedziała słuchać serduszka, bo to jest takie właśnie, to jest król kielichów, to jest naprawdę bardzo fajna, fajna, ciepła karta. Taka wrażliwa. Dla mnie, ja ją odczuwam naprawdę ciepło. Dobrze, kochani, mam nadzieję, że mniej więcej styczeń Wam tutaj wyklarowałam, jak on będzie tutaj dla Was wyglądał. Dbajcie o siebie, abyście byli zawsze optymistyczni i żebyście zawsze podchodzili wesoło do jakiegoś tematu, ale też niepochopnie. <laughs> Dobrze, kochani, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytanka, śmiało walcie w komentarzach, piszcie, będziemy patrzyli, co tam wychodzi ciekawego. Do zobaczenia już całkiem niebawem i miejcie dzisiaj bardzo dobry dzień. Pa!